Dzień dobry wieczór, cześć wam, jestem Uthar Drace, a to jest moja mama Cilinka.
Cześć wam nasi oglądacze, witam was, jestem Cilinka, mama Utara. Cieszymy się, że jesteście z, wam, z nami.
Tak, cieszymy się bardzo. Byliśmy sobie pokopać trochę jeszcze po, y, w, w tunelach naszym kombajnem. Udało nam się naprawić diamentową zbroję i tyle diamentów nam jeszcze zostało. Stak i trzydzieści sześć sztuk.
No, nie mówiąc o tym, że przygodę mieliśmy nielichą.
No u ciebie nie licha była. U mnie, ja się, ja się zgrzałem.
No nie licha, nie licha. No.
Przepraszam, dla mnie nie była nielicha y, przygoda. Ja się zgrzałem.
Grzałeś się, tak?
Tak. Ale znaleźliśmy w Minecrafcie jedną z rzadszych struktur, jaką jest Ancient City, czyli y, ruiny podziemnego miasta. Słuchaj, no pierwszą rzecz, by trzeba byłoby tu ustawić sobie łóżeczko, na wszelki wypadek.
Nie ma problemu.
Jakąś skrzyneczkę albo plecaczek, cokolwiek tam masz.
Mam. Poczekaj, który to będzie plecaczek. Będzie ten.
Ja bym se tu doładował do, przy, y, do, dodatkową zbrojkę.
Nie ma sprawy.
Jakieś ze dwa mieczyki.
Też można.
No i co? Idziemy.
Moment, bo chyba się zgubiłam w klawiaturze. Nie? Tak. Doładowałeś sobie tą zbrojkę?
No ja se załadowałem, no.
Dobrze. Pochodnie. Mam wystarczającą ilość. Dobra. No to heja banana.
Cilinka, tu rozwaliłem ten, ale by trzeba byłoby te wszystkie y, shriekery rozwalić. I dobrze się rozejrzeć, czy nie ma gdzieś tu shriekera, wiesz?
Nie ma sprawy. No to obejrzyj.
I na kucaka chodzić. Cilinka! Ale ty żeś jest trąba! Mówię, że idę do góry i co zrobiłam? Ja się pytam, co zrobiłam?
Wysadziłam pochodnie i uciekłam.
No dziękuję!
Dobrze, wracam.
Do łóżek, do łóżek, szybko! Cilinka, tu się nic nie dosadza, jeżeli nie masz pewności, że nie masz usuniętego shriekera. Rozumiemy się?
Myślałam, straszne.
No straszne!
Ja się po...
Cilinka!
Ja się boję.
Łazisz, masz łazić za mną! I masz się rozglądać. Oczy szeroko w... Tam jest jeszcze jeden shrieker.
<coughs> Tak, przepraszam drodzy widzowie, ale jestem przeziębiony. No gdzie ty zaś wlazłaś? Cilinka! Proszę cię, cho- nie chodź byle gdzie. Skrzyneczka. Chodź tu. Chodź tu. Chyba nie ma tu już nic w pobliżu.
Wiem. Wow.
Tak, pi- yy, płyty muzyczne, skalk.
Pochodnie dusz.
Zabierz skrzyneczkę. Możesz ją rozwalić, będzie szybciej. Stój, Cilinka. Tam jest Shrieker. Chodź tu do mnie na kucaka. Nie, po, nie wpadnij na pomysł, żeby wstać. Widzisz ten bloczek z czterema ząbkami?
Bardzo.
To chodź tu do mnie.
Mamy jakby przyciemniony ekran.
Tu, widzisz ten bloczek z czterema ząbkami?
Ten na dole.
No.
Tak.
Nawet nie odpalaj, kurka wodna, tu strzały.
A może wezmę granata?
Bo ten Shrieker wzywa... To jest skrzyneczka.
Mhm. Trzeba iść naokoło.
Już momencik. Chodź. Na walence możesz hałasować i do woli. To znaczy nie strzelając, nie?
Wow. Same przydatne rzeczy.
Oczywiście. Widzisz mnie?
Widzę.
Szukam shriekerów. Yy, czyli tych krzykaczy. Bo one wołają Wardena. A Warden to jest taki mobek, którego kurka wodna...
Strzela nawet przez skały i to powiem szczerze, że przysunął mi trzy razy i praktycznie zabrał mi wszystko.
No ja jestem w tej swojej zbroi na tym poziomie, co jesteśmy, na dwa hity. Znaczy na dwa strzały i jeden jego hit.
No. Mnie w żelaznej na tyle nie uszkodził, jak zabrał mi serduszka. Ale powiem szczerze...
Cilinka, tam jest, y, tam jest Shrieker. Widzisz go?
No,
Stój tu.
to jest.
Dobrze, nic więcej się nie odpaliło. Tam mi się wydaje, że jest Shrieker.
Chyba tak. Nie?
Tak, jest Shrieker. Bądź tutaj.
Chyba musisz się wrócić. No.
Kurwa. Nic nie widzę.
Nie ruszaj się.
Tu są aż dwa.
No to...
Ryzyko. Powstał, co?
Nie widzę go. Tak. Idzie.
Ale ja nic nie widzę!
No to pociesz, pociesz się, że ja też nie.
Cilinka, strzałami dasz radę go wziąć, odciągać jakoś. Nie strzelaj w niego!
No to ja jestem martwa zaraz.
Cilinka, bo nie umiesz pitać.
Miło mi, że nie umiem.
Yy, on działa na słuch, on nie działa na... Jakbyś mu odpaliła strzałę gdzieś na ziemię, to on kurka ta, tam poleci.
I widzę Shriekera następnego, to co żeśmy minęli.
Cicho, cicho, Cilinka, bo staram się go namierzyć. Chyba to on namierzył mnie. Au. I po co w niego strzelałaś?
Myślałam, że go zgniety trochę, no.
Tak, tak, oczywiście. On jest kurka prawie że nieśmiertelny, a ty kurka go zgnieciesz, tak? Łukiem i strzałą. Kartoflane działko Stax użyło kartofli, żeby go dopaść, a ty mówisz o łuku i strzale.
No teraz mi się reprymenda dostaje. Au!
Jeszcze raz dla pewności na łóżeczku ustawiono punkt odradzania. Dobrze, widzę Cilinkę.
Nade mną, po przeciwnej stronie jest ten jego zasmolony wołacz.
Dobra, widzę. Ale nie mam narzędzi, żeby go zdemontować szybko. Musimy po nasze narzędzia. Nie chodź tu normalnie.
Jestem przy moim nagrobku.
Cilinka,
Tak. Stoję na wełence.
czy my mamy y, kamień teleportacyjny?
Mamy?
Y, chodzi o to luź, y, jakiś luźny. Że możemy postawić go gdzieś.
Przy sobie nie mam.
Ale pytam się, czy w luźny będziemy mieli w skrzynce.
Prawdopodobnie będzie.
Przeleć się do... Zda się, będzie w kraftowni. Jak coś. W różnych rzeczach. Przeleć się po, tym, po, po jeden kamień teleportacyjny. I wyciągniemy kryształy teleportacyjne.
Idę z powrotem.
Wiesz po co?
Mhm.
Na wypadek, gdyby takie coś się stało, teleportujemy się do bezpiecznego miejsca.
Dobrze.
O, szlak.
Zginąłeś?
Nie. Kurwa, złaź na dół!
Ja zeszłam.
Ty nie mówię do ciebie! Utar jest za gruby, żeby kurwa złazić.
Idę na kucaku.
Uciekłem!
Tak, kryształ mam na, pod ręką.
Idę poszukać, czy jest gdzieś wejście do tego shulkera tam u góry.
Załatwiony.
Dobra.
Cały problem polegał na tym, że Uthar wlazł na sam wierch, nie?
Mhm.
Żeby się ochronić przed Wardenem. A ten się kurka okazało, że się zrespił na samym wierchu. Tu gdzieś jest. Nie wchodź! Kurwa! Cilinka! Naprawdę proszę cię o litość! <coughs> Namierzył cię, uciekaj! Uciekaj!
Mhm, mhm.
Kurwa, goni mnie. Kurka wodna! Spieprzamy, Cilinka, on tu leci! <coughs>
Muszę wrócić po swój nagrobek.
Słyszysz y, tętno? Co?
Nie.
Nie słyszysz tętna.
Nie.
A ja słyszę, że on, że on y, tylko czeka na to, aż tam pójdziesz. Przy, miałaś przygotować se kryształ, jak żeś se go przygotowała?
Muszę wleźć tam do góry i zdjąć tego shikera. Więc ani na tą wieżę nie wchodź. Wejdź se gdzieś na mur i obserwuj tą wieżę, wiesz?
Tam jest mój, tam jest mój nagrobek.
Dobrze! W tej chwili pal licho twój nagrobek. Musimy, o, musimy, musimy utorować przejście do yy, nagrobka.
Dobrze.
I w miarę możliwości staraj się go celować tak, żeby yy, on nie dostał, a, żeby ciebie nie wykrył, a jednocześnie żeby poszło za kartoflem. Włazisz mi tymi kurka wodna na ten mur? Możesz wejść tu do góry.
Co, całkiem do góry mam wejść?
No, tu jest skrzynka. Zobacz, co jest w skrzyneczce.
Moment, bo muszę się prze, prze, przełożyć. Kryształ jest, kartofle są.
Mamuś, to ja bym w tym momencie, jak ty się będziesz przekładać, zdemontował skrzyneczkę.
Jest, dobrze, widziałam.
Cilinka, patrz, tam jest skrzyneczka, widzisz ją?
No. Tak.
Bądź tu na wieży i w razie czego chroń.
Prawdopodobnie widzę tego wołacza pierońskiego.
Jest gdzieś wołacz. Kurwa. Cilinka, spieprzamy! Teleportuj się! Ja widzę, że ci bardzo dobrze idzie teleportacja, że ty nawet nie wiesz, jak to się zrobić.
Bardzo dobrze mi idzie teleportacja. W czym masz problem?
Masz przytrzymać ten kryształ na lewym klawiszem myszy i aż ci się w menu pokaże, gdzie masz się teleportować.
No.
I wybierasz pierwszy lepszy punkt, jaki możesz być.
No. Dobrze, cieszę się.
Stój, czekaj, tam jest wołacz. Uwaga. Yy, to, że ci kazałem stanąć, nie znaczy, że kazałem ci puścić shifta.
Idę zdemontować tego wołacza. O, Cilinka!
Tylko rozwaliłam mój nagrobek.
Pakuj się stamtąd. Bierz się, teleportuj. Nie dam rady go cały czas trzymać z daleka od ciebie.
Ja pierdolę.
Co ja pierdolę?
Teraz to, że się w ogóle wy, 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 wywaliła. Jestem u naszych sąsiadów w dżungli.
No to się teleportuj teraz, kikurka wodna, do tego. Jesteś, no. Tu cię mamy. Jak się do ciebie dobrać? To nic, dziękujemy za oglądanie, mówił Uthar Drace, a to jest moja mama Cilinka.
Cześć wam, nasi oglądacze.
Także zostało nam penetrowanie Ancient City.
Zginęłam parę razy.
No, bo się skradać nie umiesz.
No nie umiem. Ale była przygoda. Wiesz co? Na następny raz idę ten statek zdobywać, tych zbójców. Jak walnę im parę razy granatem, to pójdzie na dno.
To nic, dziękujemy za oglądanie, cześć wam, trzymajcie się.
Cześć wam.
Zdrowej nocy, spokojnego dnia.
Cześć. Zobaczymy, jak stąd wyjdziemy.